Damian Gospodarz kropka p l, Tydzień Gospodarza. trzydziestego pierwszego maja minął termin na złożenie wniosków o przyznanie płatności bezpośrednich za dwa tysiące siedemnasty rok. Rolnicy, którzy nie złożyli wniosku do końca maja, mają jeszcze czas do dwudziestego szóstego czerwca, ale wówczas za każdy roboczy dzień opóźnienia należne dopłaty będą pomniejszane o jeden procent. W maju utrzymywały się wzrostowe tendencje cen zbóż konsumpcyjnych. Zboża paszowe również drożały, ale w mniejszym stopniu. Jak wynika z danych zbieranych przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, w maju bieżącego roku przeciętna cena pszenicy zakupywanej przez młyny z dostawą wyniosła siedemset szesnaście złotych za tonę i była wyższa o ponad trzy procent niż w kwietniu bieżącego roku oraz o około jedenaście procent wobec analogicznego okresu przed rokiem. Jednocześnie ziarno to było o siedemnaście procent droższe niż w sierpniu dwa tysiące szesnastego roku. Według ekspertów banku B G Z B N P Paribas w przypadku zbóż wykorzystywanych głównie na spasanie mocno podrożało pszenżyto, którego zbiory w ubiegłym roku wyniosły pięćdziesiąt jeden milionów ton, czyli ponad cztery procent mniej wobec dwa tysiące piętnastego roku. Przeciętna cena pszenżyta paszowego w maju sięgnęła sześćset osiemdziesiąt dwa złote za tonę i była o szesnaście procent wyższa w relacji rocznej oraz o cztery procent wobec kwietnia bieżącego roku. Z kolei ceny kukurydzy kształtowały się na poziomie zbliżonym do ubiegłorocznego, to jest sześćset osiemdziesiąt dziewięć złotych za tonę. Z powyższego widać zatem, że w bieżącym roku poprawiła się relacja cen pszenicy wobec kukurydzy, pogorszyła natomiast wobec żyta. Prawdopodobnie nie wpłynie to jednak w znaczący sposób na obserwowany w ostatnich latach wzrostowy trend popularności pszenicy. Informacja dla rolników, którzy podlegają dywersyfikacji upraw. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa informuje o przesunięciu okresu z dnia piętnastego maja na pierwszego czerwca, a zakończenie z dnia piętnastego lipca na trzydziestego pierwszego lipca. ARiMR zwraca uwagę, że wskazywany w legislacji okres obliczania udziału różnych upraw w celu dywersyfikacji upraw nie oznacza dla rolników obowiązku utrzymania upraw na polu w tym okresie oraz nie rodzi dla rolników żadnych dodatkowych obciążeń, gdyż nie ingeruje w proces produkcji rolnej. Obowiązek stosowania dywersyfikacji upraw dotyczy rolników posiadających co najmniej dziesięć hektarów gruntów ornych z uwzględnieniem gruntów ornych niedeklarowanych do jednolitej płatności obszarowej. Przypomnijmy, gdy grunty orne zajmują od dziesięciu do trzydziestu hektarów gruntów ornych, wymagane są co najmniej dwie różne uprawy na gruntach ornych, w tym uprawa główna nie powinna zajmować więcej niż siedemdziesiąt pięć procent gruntów ornych. Powyżej trzydziestu hektarów gruntów ornych wymagane są minimum trzy uprawy na gruntach ornych, w tym uprawa główna nie może zajmować więcej niż siedemdziesiąt pięć procent gruntów ornych, a dwie uprawy główne łącznie nie mogą zajmować więcej niż dziewięćdziesiąt pięć procent gruntów ornych.
Agencja Rynku Rolnego przypomina o dobiegającym końca terminie składania wniosków o dopłatę z tytułu zużytego do siewu lub sadzenia materiału siewnego kategorii elitarny lub kwalifikowany mającej charakter pomocy de minimis w rolnictwie. W związku z tym, że dzień dwudziestego piątego czerwca przypada na niedzielę, to za ostatni dzień terminu złożenia wniosku uważa się najbliższy następny dzień powszedni. To jest poniedziałek dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące siedemnastego. Wniosek o przyznanie dopłaty wraz z wymaganymi załącznikami należy przesłać rejestrowaną przesyłką listową lub złożyć osobiście do właściwego ze względu na miejsce zamieszkania lub siedzibę producenta rolnego oddziału terenowego Agencji Rynku Rolnego. Nie ma zagrożenia suszą rolniczą na obszarze Polski. W drugim okresie raportowania, to jest od pierwszego kwietnia do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące siedemnastego roku, nie stwierdza się występowania suszy rolniczej na obszarze Polski. W całej Polsce odnotowano wartości K B W wyższe od minus sto dziesięć milimetrów, gdzie średnia wartość dla kraju wynosiła minus pięćdziesiąt pięć milimetrów i była niższa względem poprzedniego okresu sześciodekadowego o czterdzieści cztery milimetry. Mimo znaczącego obniżenia wartości K B W należy stwierdzić, że aktualnie nie ma zagrożenia suszą rolniczą w Polsce. Najniższe wartości zanotowano od minus sto do minus sto dziewięć milimetrów na terenie Pojezierza Mazurskiego, Polesia Lubelskiego oraz na Pobrzeżu Gdańskim. Już w najbliższy weekend od dziewiątego do jedenastego czerwca odbędzie się czternasta edycja wystawy rolniczej Opolagra. W ubiegłym roku, jak podaje organizator, podczas targów pojawiło się ponad czterdzieści osiem tysięcy zwiedzających, którzy mogli odwiedzić niemalże czterysta sześćdziesiąt stoisk zebranych wystawców. Tegoroczna wystawa zapowiada się równie obiecująco. W trakcie Opolagry dwa tysiące siedemnaście zostanie także rozegrany nasz turniej Precyzyjny Gospodarz, do którego serdecznie zapraszamy.